Czwarta kolejka PGNiG Superligi Piłkarzy Ręcznych. W sobotni wieczór gościmy w Kwidzynie, gdzie MMTS podejmować będzie Łomżę Industrię Kielce. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Michał Potoczny, Kornecki. Teraz sprytnie. Jest pierwsze trafienie Huberta Korneckiego. Robert Orzechowski, były doświadczony reprezentant Polski. A teraz świetny, przeciągnięty rzut, dobra akcja Jakuba Szyszko. Szybka odpowiedź, jest trafienie. Karalek i Moryto to najlepsi strzelcy drużyny z Kielc w tym sezonie. No a tu proszę, powstrzymany Szymon Wiaderny, młody zawodnik, rocznik 2003. Kornecki, Potoczny, Orzechowski. Teraz przed nim rozstąpiła się obrona Kielczan. Potoczny, Kamyszek. Kamyszek dysponuje naprawdę mocnym rzutem i jego pierwsza bramka. I znowu MMTS na prowadzeniu. Paczkowski, Karacic. Karacic do nikogo. Szansa na kontrę. Szyszko sam do końca. Szyszko skutecznie. Dwubramkowe prowadzenie MMTS-u Kwidzyn. Na razie spora niespodzianka. I blisko tu było przechwytu. Nie udało się, ale nie trafia. Teraz ze skrzydła Nedim Remili. Zbiega tutaj Majewski, Guziewicz, Kutyła, Kamyszek wyprowadzony do rzutu. Kamyszek od słupka! Jest kolejne trafienie dla MMTS-u. Jeszcze raz Guziewicz, Kamyszek, Kutyła. Kutyła, świetny zwód, ale Wol świetnie w bramce. Jeszcze Dujszebajew przez całe boisko nieskutecznie. Na razie spora niespodzianka, żeby nie powiedzieć sensacja w Kwidzynie. MMTS prowadzi do przerwy z Łomżą Industrią Kielce 16-13 na drugą część spotkania. Zapraszam Państwa po krótkiej przerwie. Teraz Karalek bezwzględnie tutaj wykorzystał swoją przewagę siły. Karacic, złe dogranie na koło. No i proszę, złapał tą piłkę z pola bramkowego. Zdawało się, że już jej nie podniesie, nie mógł jej podnieść. Ta piłka musiała być w locie odbita. Zobaczmy. Wiaderny, a proszę. Po raz drugi zatrzymany. To nie jest dobry mecz Szymona Wiadernego. Mateusz Kornecki. Teraz Karalek. Ponownie Aleks Dujszebajew kontra Łukasz Zakreta. Zakreta górą!
Szansa przed MMTS-em na doprowadzenie do remisu. Wawrzyniak, no nie można pochwalić za bardzo, bo teraz strata, za szybko ruszył Miguel Sanchez i Paczkowski. No właśnie. Dogranie do Turna i ten skutecznie. Nastaj. Kamyszek trafia. Zobaczmy. Jeszcze jedna udana interwencja Zakret. Niespełna 2 minuty do końca. Sićko, jeszcze jego akcja, zdobywa bramkę. No myślę, że należą się duże brawa dla drużyny MMTS za ten mecz. Jeszcze Wawrzyniak, Wawrzyniak. Nastaj, ale broni Mateusz Kornecki. I to już koniec tego spotkania. Brawa dla MMTS-u. Łomża Industria Kielce pozostaje niepokonanym zespołem, ale naprawdę musieli tu się mistrzowie Polski mocno napracować w drugiej połowie, aby odnieść to zwycięstwo. Nie było żartów. Łukasz Zakreta MVP, no mimo że z przegranej drużyny bramkarz MMTS-u zostaje MVP, ale to Państwo głosują w aplikacji, mają Państwo prawo tak podjąć taki wybór, tak na otarciu łez. Łomża Industria Kielce pokonały MMTS 35-30. Dzisiaj były naprawdę ciekawe mecze w PGNiG Superlidze piłkarzy ręcznych. Zapraszam na kolejne mecze już w następne dni. Teraz za uwagę dziękuję Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.